Siema, to znowu ja, XDUS. Yy, jesteśmy w jaskini. Nie mam rzeczy, bo wchodziłem do tego portala, no, już nie będę do tego wchodził. No ale mamy szczęście, mamy dużo rzeczy. Dobra, to zdobyłem, a najlepsze to jest to. Z tego można uzyskać w takim tablecie aż chyba pięć diamentów. No, sporo, sporo, ale też diamenty widziałem. Czekajcie, chyba yy, wiem gdzie są. Znaczy, na razie nie chcę ryzykować spadnięcia. O, widzicie, diamenty. Bardzo się ucieszyłem, jak je widziałem. Zacząłem nagrywać, bo chciałem wam pokazać, nie, nie jestem tak jak inni, którzy grają na... Yy, grają, nagrywają po prostu, ale nagrywają na trybie, nagrywają na trybie hakerów. Tak jakby to jest tryb hakerów. O to, o, o co mi chodzi? Już wam powiem. O to mi chodzi, że nagrywają, no nagrywają normalnie, ale używają haków jak InfEdit yy, i coś takiego. Ja oczywiście nie mam tego ściągniętego. Yy, Chciałbym wam to udowodnić, ale nie, w wyszukiwarce nawet bys, byście sprawdzili. Yy, no nie wiem jak, ale ja mam Frapsa, nie wiem jak ustawić, żeby pulpit nagrywał. No to nie, nie wiem jak pokazać. To wiecie. Dobra, dość dużo to się przyda. I jestem ładny. Dobra. No i kopiemy. Kopałem sobie tak w domu, tak byłem. No, oddaliłem się o nie wiem ile kratek od domu. Tak kopałem sobie w poszukiwaniu diamentów, aż tu znalazłem fajną jaskinię, weszłem, dużo rzeczy. No i zacząłem kopać. No i dość dużo wykopałem, a w ogóle węgiel się przyda, bo, bo nie wiem, bo panele słoneczne raczej jeszcze nie będę budował. No ale wiecie, zbuduję się jeszcze kiedyś, ale nie wiem kiedy. A w ogóle jakby co, to na razie nie będę budował paneli, więc napiszcie w komentarzach. Zbuduj sobie panele, to jest najłatwiejszy sposób na prąd, a nie mm, węgiel dawać. No po prostu wiem, wiem, że to jest łatwy sposób, ale <coughs> no ale dość drogi, bo po pierwsze trzeba mieć materiały, Yy, a one są dość, dość drogie. Tak, yy, dwa układy scalone, jeden generator, a generator się dość trudno robi. Dwa, tak, dwa układy scalone, jeden generator, yy, kilka tych, trzy proszki, yy, które się robi z węgla, trzy takie proszki, które się wkłada do moc, znaczy trzy takie proszki, które się yy, z węgla yy, dostaje, jak się włoży węgiel do maceratora. No i jak, jak widzicie, jeszcze szkła i trzy szkła, no to jak widzicie, nie jest to tanie, naprawdę, aby ch- chciało się y, dostawać tak dużo, dużo, dużo y, energii E U, to by trzeba było więcej tego. A my na razie nie jesteśmy w posiadaniu takiej dużej ilości rzeczy, więc nie będę ich zużywał na jakieś rzeczy takie poważne na razie, bo się nie opłaci po prostu. No. Ten odcinek wyłącznie będziemy kopać, kopać jakieś tam duperele. E, może się uda w tym odcinku ten wrócić do domu, ale wątpię, dużo rzeczy tu jest, więc nie śpieszno mi do domu. Chyba że się skończą rzeczy. To wtedy idziemy odnieść wszystko do skrzynki. O, lol. Gram na peaceful jak co na razie, ale wow, obiecuję, że się to zmieni kiedyś, a nie robię, nie rozwalam tamtego, bo ryzyk-, bardzo ryzykuję, że mnie to zabije. Uran też się przyda, będziemy już w stanie zrobić y, zrobić y, ten elektrownię jądrową, no. No ale na razie <laughs> nie mam czegoś takiego w planach, bo sami wiecie, tu trzeba drogie kable, bardzo drogie, a to, a tamto to też trudno zrobić ten generator. Więc na razie nie będę tego robił. Nie mam po co za bardzo.
Jak jeszcze tu będzie kopalnia, dużo rzeczy, to jeszcze tutaj posiedzimy chwilkę. Nie. Tak, tylko trzeba było mi trochę tego, no to jakiś piecyk. Tutaj, tutaj piecyk mogę rozwalić, to też wezmę ze sobą. Bo jak widzicie, zabiło mnie, też mam mało, bardzo mało węgla. Mm. No, znowu będę musiał się wrócić. Wracać. O, myślałem, że spadnę. Tak, tak, tak. Mhm. Na razie tak wykopiemy. O, zrobimy sobie kill off. Ach, kill off. No i fajny kill off. Wiem, że nigdy nie kopię się w górę, bo to jest bardzo ryzykowne. Yy, wszyscy tak uważają, ja też tak uważam, ale yy, ta, dzisiaj coś tak sobie odpuszczę to. Dobra, zaraz będziemy na bombę skakać. Bam, bam, bom, tu bam, tu bam. A, moje nóżki. Dobra. No, dużo rzeczy w tej kopalni jest. Bardzo dużo. Dużo. No, jak na <laughs> początkującego. Bardzo dużo. Nie, że, nie, że początkuję tak w Minecrafta, bo yy, ja już dość dużo gram, ale o to mi chodzi, że początkuję w nagrywaniu i takie tam. No, to bardzo dużo rzeczy już mam. Jak na takiego początkującego, który dopiero zaczął nagrywać. No, to jest wielki sukces. Ale mam nadzieję, że mm, dużo ludzi będzie mnie oglądało. Yy, I nie zarzucajcie mi takich w komentarzy brzydkich. Nie lubię po prostu. Tak, nagrywam to nie, nie, nie tylko dla siebie. Nagrywam to właśnie dla was. Chcę to dla was robię. Yy, jak już mówiłem, filmy się będą dość często pojawiały i, mm, i mam nadzieję, że będą oglądane, lubiane i będę lubiany na YouTube. Nie, że chcę być sławnym. Nie chcę być sławny, a w ogóle J J Joker był sławny, dopóki, dopóki przestał nagrywać Minecrafta. Ale o, y, dla mnie on jest już przereklamowany. Y, wiadomo, co on zrobi. No nie wszyscy wiedzą, no czekajcie, ktoś przyszedł, Z-, zaraz wracam. No, jestem już. Hmm. To była pani nauczyciel. Mówiła, że moja mama w szkole zostawiła moją kartę rowerową. Nie ukrywam, jestem w czwartej klasie, no. No, wy to może wyśmiać na YouTube, że taki młody nagrywa let's play. Żal. Takie mo-, mo-, mogę dostać takie komentarze. Niczego nie wiem, jakie komentarze będą, ale no nie będę krył tak inni, że na przykład mają szesnaście lat, a mówią jak yy, dwulatki. No to to też jest takie... Yy, ktoś chce wyjść lepiej na YouTube, no nie powiem, no ci co tak mówią chcą lepiej wejść na YouTube, żeby, żeby na, na przykład, żeby lepiej, lepiej się zareklamować. I o to chodzi, że chcą się zareklamować i reklamują się, ale źle. Dla mnie to jest oszustwo po prostu, że mówi, mówi się, że ma ktoś ileś tam na przykład ma piętnaście lat, a tak naprawdę to on ma dziesięć lat, pięć. Nie wiem, ale tak przypuszczam, dużo ludzi tak mówi. Wiecie. Dobra. Jeszcze, jeszcze trochę wykopię i koniec będzie tego odcinka. Maksimum piętnaście minut będą, no, no około trzynastu minut będą trwały odcinki, bo to wieszcie, to też jest za długo. Nie może to tak być, bo ja po prostu mam limit na YouTube, wszyscy mają po prostu limit, ale jak wy mi pomożecie, będziecie dawać plusy, łapki w górę, y, subskrybację, a tym bardziej subskrybację, to będziecie mówili tak, aby adminowi strony, że ja już jestem godzien i mogę nagrywać na dłuższy. No, ale kończę ten odcinek. Akurat lag jest. Kończę odcinek. Mm, jeszcze może zrobię cięcie, bo nie wiem, czy na pewno to się wgra, jak ja kończę ten odcinek. Mm, no, to dobra. To komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia. Ściął się mi minecraft, nie wiem, czy było mnie słychać, ale komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Ma, mam nadzieję, że też będzie w kopalni, w kopalni, ale chyba nie. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku Let's Play Minecraft na modach. To nara!